Dobry, Jan Piński. Witam na kanale Historia. Dziś chciałbym Wam opowiedzieć o historii zemsty, jakiej chciała dokonać grupa około 50 ocalałych z Holokaustu Żydów, która planowała wymordować ni mniej, ni więcej tylko około 6 milionów Niemców jako zemstę za Holokaust i śmierć 6 milionów Żydów. W myśl biblijnej zasady oko za oko. I ta historia jest znana od lat, ale właśnie zaczęła żyć jej nowe życie, nowa odsłona, bo w listopadzie ubiegłego roku ukazała się książka głównej historyk Yad Vashem, 80-letniej obecnie Diny Porat. To jest nowe spojrzenie na tą historię. Książka oczywiście nie jest jeszcze w języku polskim, pewnie to kwestia najbliższych miesięcy. Opowiada o oczami tych osób, które opowiadały po latach o tej operacji. O co w tym chodziło? Kto wziął w tym udział? Wiosną 1945 roku grupa przede wszystkim ocalałych z Holokaustu Żydów z wileńskiego getta. Trochę było też partyzantów, czy tych, którzy przetrwali w partyzantce na wschodzie, w Polsce, która później została wcielona, część do Związku Sowieckiego. Trochę też było tych, którzy ocaleli z warszawskiego getta. Ich celem było po prostu zemszczenie się za to, że takim motorem był człowiek, który się nazywał Abba Kovner. Człowiek, który miał w tamtym czasie 20 kilka lat, zasłynął właśnie taką próbą zorganizowania oporu w getcie wileńskim na wzór tego, które miało miejsce w getcie warszawskim. Oporu symbolicznego, ale po to, żeby Żydzi nie kojarzyli się takim biernym marszem do śmierci. On był takim autorem takich słynnych słów, żeby Żydzi nie byli jak to takie stado owiec. No, w 1943 roku mu się nie udało tutaj poprowadzić do takiego powstania, jakie wybuchło w Warszawie. Natomiast on się sprzymierzył z człowiekiem, który przeszedł do polskiej historii jako Szymon Ratajzer, zwany Kazikiem, później przyjął w Izraelu imię i nazwisko Symcha Rotem. Jeszcze 10 lat temu uczestniczył w Polsce w 70. rocznicy po wybuchu powstania w getcie, a Symcha Rotem zasłynął tym, że wyprowadził z kanałów wielu ludzi przez kanały z powstania w getcie, między innymi legendarnego Marka Edelmana. No i właśnie Abba Kovner był tym człowiekiem, który był takim motorem tej zemsty. Starał się doprowadzić do jej realizacji. Były dwa plany. Plan główny zakładał wymordowanie 6 milionów Niemców poprzez zatrucie wodociągów w takich miastach jak Berlin, Norymberga, Monachium, Hamburg, Weimar. Plan B, który powstał w momencie, w którym grupa spiskowców doszła do wniosku, że plan A nie wypali, był takim planem już bardziej humanitarnym i bardziej, można powiedzieć, byśmy powiedzieli dzisiaj celowym, czyli wytrucia SS-manów, którzy byli więzieni w tamtym czasie w obozach jenieckich. Ocaleni z Holokaustu nie godzili się na to, że odpowiedzialność poniosą tylko i wyłącznie dowódcy. Uważali, że również powinni odpowiedzialność ponosić SS-mani zwykli. Tam był problemem był taki, no, powojenny świat, to był jeszcze taki tworzący się Izrael. Dla swoich pomysłów przeprowadzenia tego wielkiego zamachu młodzi spiskowcy poszukali poparcia izraelskich polityków, znaczy nie było jeszcze wtedy Izraela, ale tych, którzy mieli tworzyć. I tak Kovner pozyskał sympatię Szymona Awidana, który wówczas był szefem, jednym z szefów Hagany, która później stała się takiej organizacji, no, przez Brytyjczyków uważanej za terrorystyczną, która stała się jednym z filarów późniejszej izraelskiej armii, a także sędziwego już wówczas Chaima Weizmana, który był pierwszym prezydentem Izraela, który powstał w 1948 roku. I to właśnie Weizmann pomógł Kovnerowi zdobyć truciznę, która została zapakowana do puszki po mleku i następnie Kovner podróżował z tą trucizną do Europy.
Jednak okazuje się, że komuś ta misja Kownera się nie podobała i niedaleko brzegów Francji został aresztowany przez brytyjską żandarmerię. To był jeszcze moment, w którym pamiętajmy, że na tych terenach rządziły także zresztą w Palestynie. To była jeszcze wtedy część żydowska, część arabska, ale wszystko było pod okupacją, pod nadzorem brytyjskim. W każdym razie Brytyjczycy odeskortowali ten statek do Kairu, a następnie przetrzymywali Kownera przez kilkanaście miesięcy bez żadnego wyroku. Niektórzy uważają, że za aresztowaniem, zatrzymaniem, denuncjacją Kownera stał sam Dawid Ben-Gurion, pierwszy premier Izraela, dlatego że on uważał, iż realizacja planu zemsty Kownera, gdyby się powiodła, mogłaby w ogóle doprowadzić do zablokowania powstania Izraela. Po prostu, krótko mówiąc, uważał on, że ten ogromny kac moralny, który miał świat po Holokauście, nie powinien być zagłuszony jakąś wielką tragedią Niemiec. W każdym razie w tym momencie po wpadce Kownera wspomniany Kazik Ratajzer, czyli późniejszy Symcha Rotem, raz zaczął wdrażać plan otrucia SS-manów przetrzymywanych w obozach jenieckich. Chodziło o obozy w Langwasser pod Norymbergą, w podmonachijskim Dachau. No i plan był prosty, chodziło o przedostanie się do piekarni, które zaopatrywały te obozy i zatrucie chleba arszenikiem. Kupiono go od grabarzy. No i w tym wypadku udało się kupić truciznę. Jednak Kazik Rajtazer dostał polecenie, aby się wycofać i zaniechać akcji w Dachau, dlatego że dostał informację od centrali spiskowców w Paryżu, że alianci są o krok od ich aresztowania. Więc on po prostu, Rajtazer, uciekł. No ale w Grupa druga, która przygotowywała otrucie SS-manów w Norymberdze, tą grupą dowodził Józef Harmatz. Ona się skutecznie przedostała do piekarni, zatruła bochenki chleba arszenikiem. No i tutaj, drodzy Państwo, niektórzy uważają, że zatruto po prostu za mało, no, zostali spłoszeni, zatruli, jak sami stwierdzili, około 3000 bochenków chleba i tutaj jest właśnie, to jest bardzo ciekawe, że do tej pory nie ma źródeł pewnych, co tak naprawdę się wydarzyło. Według agencji Associated Press chlebem miało się zatruć 2283 jeńców w sprawie SS-manów byłych, w sprawie 15 tysięcy, z czego 207 miało mieć bardzo poważny stan. Korespondent BBC podawał, że było 700 ofiar, natomiast z kolei inni dziennikarze podawali, że nie było żadnych ofiar, powołując się na więźniów tego obozu. Pojawia się też wersja około 100 ofiar i takich dużych liczby chorób. I tutaj z zaznaczeniem, że trzeba pamiętać, że wszyscy, również więźniowie obozów alianckich, byli wygłodzeni, chorzy i te śmierci tam po prostu się zdarzały, a w momencie, w którym doszło do tego takie dosyć mocne zatrucie, no to po prostu iluś tam się przeniosło na tamten świat. W mojej ocenie ta liczba 100 osób jest taką kwotą realną. Dlaczego się tym nie chwalono? Bano się po prostu tego, alianci się bali, że wybuchną bunty, wybuchnie po prostu panika w innych obozach. Kazik Ratajzer, przepraszam, czyli wspomniany Symcha Rotem, w książce Bohater z cienia, to jest książka Beresia i Witolda Beresia i Krzysztofa Brunetko, zresztą warta bardzo przeczytania, opowiadał, że po prostu to podał tam takie uzasadnienie, o którym wspominałem, że tym SS-manom się to po prostu należało, że to byli ludzie, których tak naprawdę nie dotknęła żadna sprawiedliwość, bo skazywano tylko i wyłącznie szefów, a i to nielicznych, tych takich najbardziej znanych. W każdym razie książka Diny Porat, ona tutaj Jest takim bardzo mocnym traktatem filozoficznym, pokazującym też, dlaczego ta zemsta się nie udała, dlaczego politycy izraelscy sabotowali tego rodzącego się Izraela. Symcha Rotem, czyli Ratajzer, po latach uważał, że błędem było właśnie spiskowców, czyli jego również, pójście po pomoc do polityków, dlatego że to, drodzy Państwo, było właśnie no właśnie było takim problemem. Szanowni Państwo, jeżeli ten materiał się Wam podobał, to proszę o subskrypcję kanału i udostępnianie tego materiału jak najszerzej. A Państwu polecam materiał Historia Ekspert, Wojna o Polskę, tajny brytyjski plan wyrwania Polski z rąk Stalina. Szanowni Państwo, Historia Ekspert w dobrych kioskach, a ja mówię do zobaczenia.